Ponoć wciąga jak narkotyk. A dla wielu jest czymś więcej niż życiową pasją. Zwiększony poziom adrenaliny i poczucie wolności sprawiają, że swoje motory darzą bezgraniczną miłością.
Jazda motocyklem jest dla mnie przede wszystkim moim życiem. Jest dla mnie wyznacznikiem mojego życia, stylem życia tak naprawdę, stylem też bycia. Bez motocykla czuję się jak bez ręki.
Ludzi o takich zamiłowaniach jest w Polsce coraz więcej, a co za tym idzie, z roku na rok liczba motocykli na krajowych drogach wciąż wzrasta. Niestety miłośnicy jednośladów nadal nie mogą czuć się bezpiecznie. W ubiegłym roku doszło do prawie 3000 wypadków z ich udziałem.
Niestety w tych wypadkach aż 184 osoby zginęły, a ponad 1300 osób zostało rannych. To niestety, ale te tragiczne liczby związane z tą nową miłością Polaków do motocykli.
Warto dodać, że tylko 40% wypadków było z winy motocyklistów. Tego typu statystyki świadczą o tym, że polscy kierowcy nadal nie patrzą w lusterka, co często kończy się tragicznie.
Przez całą moją karierę motocyklową łącznie pochowałem do piachu 9 kolegów i przyczyna była jedna, prawda? Nieuwaga kierowcy samochodu.
Ale są przypadki, w których młodzi motocykliści przeceniają swoje możliwości. Chcąc się popisać, często jeżdżą na tylnym kole lub wykonują niemalże kaskaderskie sztuczki.
Takie sytuacje jak jeżdżenie na tylnym kole, hamowanie na przednim, czyli tak zwane stopi, nadmierna prędkość powodują dużo większe zagrożenie i niebezpieczeństwo.
Aby jeździć bezpieczniej, trzeba pamiętać o innych użytkownikach drogi, zwłaszcza tych mniejszych, bo w sezonie letnim motocykle są wszędzie, a zatem kierowco, patrz w lusterka.